Dzisiaj macie krótki trening wydolnościowy, wytrzymałościowy z elementami piłki siatkowej, a mianowicie będzie to symulacja odbicia dolnego i symulacja odbicia górnego oraz zejście klatką na podłogę, czyli gleba. Znacie to z ostatnich zajęć na lekcji wychowania fizycznego. Dla chłopców klas czwartych, przypominam, ułożenie rąk do odbicia dolnego. Nadgarstki są skierowane do dołu, nie do góry, tylko do dołu. Przedramiona są sklejone, barki są wypchnięte do przodu, robimy garba. Nie tak. W ten sposób nie jesteście w stanie skleić przedramion. Wypychamy barki, kleimy przedramiona, nadgarstki do dołu. Można sobie złożyć w ten sposób. Nie róbcie tak, w ten sposób lub po prostu tak, skierować palce do dołu. Jak wygląda trening? A mianowicie robicie piramidę od jednego powtórzenia do 10 bez przerwy. Zaczynacie od zejścia na glebę, czyli klatka piersiowa. 1, 1, 1. Dwa razy klata. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Trzy razy gleba. Trzy razy dół. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cztery gleba i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziecie do 10.